Zdecydowanie tak.
No to o Januszu Kołodzieju chwilę. Szkoda tego punktu, ale tak naprawdę najbardziej szkoda go psychologicznie, bo Janusz miał szansę poczuć się znacznie lepiej po tym wyścigu, a ten stracony w ostatnim momencie punkt pewnie już stylowo nie pozwoli mu się tak ucieszyć.
Ja myślę, że najważniejsze, że Janusz jednak zobaczył, że tutaj można nawiązać walkę i być może jednak te korekty przy sprzęcie zrobiły swoje. Widać, że Janusz przecież wie, co ma robić. Tutaj ta walka pokazała również, że nie zamierza odpuszczać i będzie trzymał gaz w każdych zawodach. Także myślę, że jeżeli znajdą jakieś porozumienie z własnym sprzętem w tej chwili, to Janusz nie jest na straconej pozycji i pamiętamy go z zeszłego sezonu, fruwającego, latającego, nie do zatrzymania, także wierzmy w to, że jednak wkrótce Janusz wróci do swojej dyspozycji, dogada się ze sprzętem i będziemy go widzieli właśnie w takiej dyspozycji.
Dziś już uczczenie urodzin mu nie do końca wyjdzie, no bo te zawody świetnie się nie zakończą. On wczoraj właśnie świętował swoje urodziny, ale ten ubiegły sezon, o którym wspomniałeś, czy to nie jest to, co ciąży na nim najbardziej tak naprawdę? Mówimy, był upadek, był poobijany, bardzo się z tym zmagał. Też ze sprzętem wcale nie jest dogadany tak, jak mógłby być dogadany, ale tak pomijam już ten aspekt, czego się uczepiono wręcz przez jakiś czas, że jest za szczupły, że przesadza z dietą. Chyba w jego przypadku tak naprawdę najwięcej waży ambicja.
To zdecydowanie tak. Ja jeszcze może to spróbuję zażartować, bo dzisiaj Piotr Olkowicz, który komentuje te zawody, popił tej cudownej herbaty. No i widzicie Państwo, jak sobie świetnie dzisiaj radzi i jest w świetnej dyspozycji, więc prawdopodobnie herbata nadal, nadal działa. Natomiast no, Janusz, ja myślę, że no, zbudował być może troszeczkę zbyt duże oczekiwania względem tego sezonu. No, ten poprzedni sezon jednak pozwalał na to i liczyliśmy wszyscy jako kibice Janusza, że również tutaj będzie odgrywał w cyklu Grand Prix bardzo, bardzo ważną rolę. Także może tutaj jest gdzieś w sferze psychicznej jakiś problem, ale ja mam wrażenie, że Janusz wie, co ma robić i no poczekajmy, dajmy mu jeszcze chwilę, może w następnych zawodach się odbuduje.
Jak najwięcej, jeśli chodzi o wywoływanie presji, to jesteśmy ostatni do tego, żeby zrobić to Januszowi.